Dzień dobry moi mili, witajcie w piękne niedzielne popołudnie. Ja wam życzę miłej niedzieli, smacznego, jeżeli coś będziecie jedli do obiadku, czy o której wy to tam zobaczycie. Eee, pogoda dopisuje, żniwa w Opolskim ruszyły dzisiaj w niedzielę pełną parą. E, fajnie, fajnie. Kto był na Master Trucku, to was serdecznie e, zapraszam do zostawienia w sekcji komentarzy. Napiszcie, czy byście na Master, na Master Trucku. Życzę miłej niedzieli. Znajdujemy się oczywiście na F S dwadzieścia pięć. Wbijamy, może się uda wbić dzisiaj, a pewnie się uda dzisiaj wbić już historyczne pierwsze sto godzin w tej grze po długim, długim czasie. Ja was witam na ósmym odcinku z naszej pięknej serii Wiejskie Przygody. Oczywiście znajdujemy się na mapie Szpakowo. Jak widzicie Dojczyka, czyli wiecie, że jedziemy orać. Jak widzicie w środku M T Z, nie widzicie, co ma podczepione, ale to w drugiej części odcinka. No i co? Damiana nadal z nami nie ma, ale to sobie pogadamy. Damian ma dużo roboty, więc ja to wszystko serdecznie rozumiem, ale też macie alert. Alert się skończy, także wiecie co macie tam łapeczkę subika, komentarz, na łapeczkę subika stawić, komentarz napisać. Eee, I co? I wbić na Discorda, TikToka, wszystko wiecie, bo wy jesteście zajebiści. E, Wracamy troszeczkę na kanały, na YouTube. E, miała być nowa seria dwudziestki piątki, ale mamy na razie, mam z nią mały problem, to znaczy podczas budowy gospodarstwa jeden budynek mi crashuje wszystko i postaram się dzisiaj, ewentualnie jutro usiąść i to naprawić. Mam nadzieję, że mi się to uda. Czemu nadal na Damiana nie ma? No bo wiecie, Damian y, ma dużo pracy teraz, więc ja to wszystko oczywiście rozumiem. Mam serwer, więc sobie tutaj trochę pogram. E, no z tego, co już wszyscy wiedzą lub nie, no wejdzie jakby nowa wersja Szpakowa, czyli będzie trzeba stworzyć nowy serwer. Jak my to z, z Damianem ogarniemy, no to oczywiście nie wiem. E, to jest wszystko ten temat do przegadania. Oczywiście e, jedyny plus tego, że nie ma Damiana, to gospodarka do dwudziestki piątki na od chłopa i już jest prawie skończona. E, zostały tylko potwierdzenie, czy tą gospodarkę, która jest teraz, która została zbudowana, zostaje, czy robimy inną. To jest jeszcze, to jest jedyny temat do przegadania. E, ale wracając do dwudziestki piątki, no Szpakowa ma wyjść nowa wersja. Wyszły, są zajebiste mody do rozgrywki, o których nawet nie wiedziałem, że istnieją. E, mody takie jak właśnie, już jest mod, że można planować co chcesz na polu siać, czyli ten mod, który ja lubię. Mod, że G P S trzeba kupić, mod, że ścieżki G P S-a ci się włączają, mod, że jest to, co uwielbiam, czyli jeżeli wypożyczasz sprzęt, to jest jakby jeszcze dwójce w danej kategorii. Ogólnie jest dużo fajnych mod, mod na finanse, czyli mod na y, wzięcie sprzętu w, jakby na raty. E, ogólnie postaram się raz na jakiś czas wam, Jezus, po tyle, y, raz na jakiś czas y, wam, czekajcie, bo, aha.
E, raz na jakiś czas e, postaram wam się takie materiały, żeby pogadać, co za mody wyszły wam, e, oczywiście nagrać, e, żebyście oczywiście to wiedzieli. E, czy to jest ostatni odcinek tego sezonu? Chyba tak, to się okaże jeszcze wszystko, ale wydaje mi się, że tak. E, no i co? No zaczynamy zimową orkę naszym pięknym Dojczykiem i pięknym pługiem Kvernelanda. Działa wszystko, to najważniejsze, e, więc lecimy sobie dwudziestką piątką, dwudziestką dwójką, nawet nie siadałem. Czemu nie było odcinków ani live'ów w piątek, sobotę? E, tak, nie było odcinka ani w piątek, ani w sobotę, też nie było live'u, już wam tłumaczę. Miał być odcinek w piątek, miałem go w czwartek nagrywać, ale e, no niestety nie udało mi się tego nagrać, zapomniałem. Miała być kariera na piątek, ale po prostu byłem zmęczony i poszedłem spać. E, a inne byłem zmęczony, poszedłem spać. No i tu jest tutaj przerywnik, czemu nie było odcinka w piątek. W sobotę jeszcze zobaczyć odcinek z Szpakowa, dwudziestki dwójki, ale Mateuszek jeszcze swojego nie wrzuci, więc wyczekujcie na poniedziałek, wtorek. Na wtorek wydaje mi się, bo jutro chcę wrzucić karierę Leeds oczywiście. E, co z tym nowym kanałem? No nadal jeszcze jest temat, który muszę przemyśleć. E, nie wiem, myślę, jak go nazwać, to jest pierwsza rzecz. Bo mm, ten sezon, ta kariera e, będzie oczywiście e, na ding-dongach, e, materiały będą się pojawiać. E, więc to tak w ramach ścisłości, dobra, obniżamy, jedziemy, co prawda nie pojedziemy w bruździe, no ale wiecie, tak, tak się ora tutaj. A nie, to zaraz bruzda się zrobi przecież faktycznie. E, więc, no, więc nie było tego materiału. Mm, czemu w piątek nie było? Bo ze znajomymi pojechałem na kajaki. Po kajakach pojechaliśmy sobie do restauracji, znaczy no zjeść sobie coś i byłem w domu dwudziesta druga trzydzieści, uwierzcie mi, że byłem zmęczony i nie chciałem mi się już nic robić. Poszedłem oglądać sobie serial Meduza, zajebisty serial, bardzo polecam. No i przyszedł sobota, z dniem, w którym byłem na urodzinach, yy, więc o czternastej już w domu nie było, wróciłem do domu, była dwudziesta pierwsza, fakt. I było jeszcze późno, byłem w miarę trzeźwy, bo zbyt dużo nie piłem, ale strasznie brzuch mnie bolał i źle się czułem, więc leżałem sobie w łóżku i <laughs> dalej oglądałem serial Meduza, więc was oczywiście, no przepraszam, że nie było materiału, ale dzisiaj siadam sobie, to nagrywam, żebyście mieli ten odcinek jakiś weekendowy, żeby był odcinek niedzielny. Eee, no i co, no jak też wam się spodoba nowa seria, to znaczy yy, wakacyjne opowieści, to serdecznie was zapraszam na pierwszy materiał. E, w tym tygodniu postaram się nagrać już materiał pod muzykę z dwudziestki dwójki jeszcze, e, bo już w realnym życiu ruszały, ruszają rolnicy z, ak z akcjami, więc żniwaki sobie zobaczycie. Eee, tu taki, no więc tutaj taki mały przerywnik. Eee, no i co dalej? Eee, czy będę jakieś serie jeszcze robić z, na live? No dalej chcę tą serię na live dwudziestki dwójki zrobić, więc jeszcze teraz może w tym tygodniu siądę. Znaczy następnym. Eee, i to sobie człowiek pogarnia. Ej, czekajcie, bo ja nie jadę w tym przejeździe, który mam. Więc tu, więc tu. No i co, no. Yy, więc ten kar więc karierę sobie zobaczcie. Chcę z tymi karierami dalej lecieć, żeby tych karier było jak najwięcej. E, bo nie ukrywam, no chcę tych karier trochę ponagrywać. O, ma tylko dwudziestkę piątkę odpali, więc idę coś e, sprawdzać. Albo idę sobie nagrywać swój odcinek. E, więc, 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 więc wiecie.
No i tak jeszcze wracając, no to dzisiaj w FUT Champions to się pogra, więc może coś zobaczycie, jakieś nagrody moje. Mm, muszę zacząć grać, bo nie zagrałem nic. Carlosa Puyola dzisiaj trafiłem, ikona i legendę Barcelony i wielkiego kapitana, ale to tak przerywnik, więc chcę zrobić sobie e, fifowy jakby kontekst na Ding Dongu YouTubie, bo Iwan wrzuci tam materiał, e, więc w tym tygodniu chciałbym, w następnym tygodniu chciałbym, żeby się pojawił, żeby to porozwijać, bo wiecie, jest lipiec, no, można powiedzieć końcówka lipca, e, do, do końca edycji już trochę, już mało czasu zostało, bo że rękami leci, ja, więc a chcę się trochę tą grą pobawić, czekajcie, muszę się napić smacznej herbatki. No. No i co, no sobie wracamy na tej serii, oramy, e, więc orka leci oporowa. Mm. Mamy październik, muszę spytać Damiana, czy on coś potrzebuje, czy jemu coś w październiku trzeba zrobić, czy ja mogę przewijać, czy, czy, czy co my tutaj robimy. To jest wszystko do przegadania, temat z Damianem oczywiście. E, oramy te pole, tutaj gnojowicy nie wywoziłem, taki jaki miał, był plan na początku, ale tutaj będzie rosła soja, więc soja nie lubi po prostu tego, no nie lubi azotu, więc nie dajemy żadnego azotu. Zajebiście pole rozwalone, nie? Tu prawie w ogóle nie widać ścierniska kukurydzy, ale to taka dygresja. Yy, więc sobie tutaj człowiek posieje, posieje soję. Ja mam wszystkie pola ogarnięte, no wyczekujemy tej nowej wersji mapy, bo dole nie wiadomo, znaczy będzie trzeba nowe save zrobić, ale czy my zrobimy od razu, czy poczekamy chwilę, jak przy tutaj ja albo Damian rozbudujemy z gospodarkami. Yy, to jest jeszcze temat, który musimy oczywiście z Damianem przegadać. Ja po tym odcinku, no muszę tą łąkę tutaj od tego, co wydzierżawiłem sobie, znaczy biorę od niego tą y, siano, muszę w końcu wykosić, żeby wiecie, żeby nie było problemów, bo on trochę oczekuje, że ja to zrobię jak najszybciej, a mi się trochę z tym e, nie spieszyło ostatnio, więc trzeba to zrobić póki jest i zacząć nasze piękne zwierzęta, nasze piękne e, krówki, e, żeby już produkcja szła i obornik, gnojowica, bo to zawsze będą fajne odcinki na wiosnę. Może gdzieś się wywiezie obornik, jak przez zimę by wyprodukowały. Zastanawiam się, ile by w zimie wyprodukowały. Ale wydaje mi się, że coś wyprodukują na pewno. Chyba pierwszy oram, e, tak, pierwsza orka z zagonówką w dwudziestej piątce. Tak, no. Na G P S-ie. Także no wiecie czemu mnie nie było odcinka ani niczego, jeszcze mnie wróciłem z jakimś katarem i mam nadzieję, że nie będę chory, bo nie chcę być chory. Ale wracamy, to ważne, że już. Bo Paweł się już martwi, że czy mi się to stało. Na szczęście Pawełku. O. Zaczął padać deszcz, tak? Zaczął padać deszczyk. No i fajnie. Odcinków deszczu prawie człowiek nie nagrywa, więc tutaj taki fajnie, że popada. Lepiej dla ziemi.
Jeszcze pada, no, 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 jeszcze burza, oj, w październiku burza, chociaż jest, jak na październik dwadzieścia trzy stopnie, to kurde bardzo ciepło, to w ostatnim czasie nie było tyle stopni w realnym życiu, co teraz w październiku. Nie wiem, czy się to zbugowało, czy po prostu ciepły październik jest, bo ziemia ma trzynaście stopni, a temperatura na dwadzieścia trzy. No, to fajnie się dodało. No i co, no druga akcja, którą będziemy robić, to będziemy sobie opryskać pszenicę jeszcze jedną, bo skoro mam dwie pszenice w tym sezonie posiane, już rosną, to sobie je człowiek poprasuje. Boże, poopryska, żeby jeszcze lepiej nam rosły, bo to jest po prostu na wiosnę, na lato potrzebujemy pszeni-, potrzebujemy zboża, no i przede wszystkim potrzebujemy słomy. Sąsiadowi już oczywiście pola posiałem, tam się go spytam, czy on sobie wróci, rozrzuci nawóz opryski, czy jak to tam mój przyjaciel kochany Damianek widzi. No w sumie dawno z Damianem nie gadałem, no. Mam nadzieję, że niedługo już wróci, bo troszeczkę jest nudno na tej serii bez niego, wiecie. Fajnie, że mam serwer, że sobie mogę tutaj ponagrywać, pobawić się tą serią. Mm. I wam powiem, fajna jest. Naprawdę ta seria mi się bardzo spodobała. I bardzo przyjemnie mi się tutaj gra, a jeszcze przyjemnie mi się grać będzie na Szpakowie dwadzieścia dwa, bo niedługo nowy ciągnik przyjedzie, więc oglądajcie tą serię dwadzieścia dwa. Postaram się na wtorek wam wrzucić materiał, no zobaczymy, kiedy wrzuci Mateusz. Jeżeli Mateusz wam wrzuci dzisiaj, to zobaczycie we wtorek, jeżeli Mateusz wam wrzuci w poniedziałek, to zobaczycie w środę. Tak, żeby przynajmniej te dwa dni różnicy były. Yy, więc tutaj elegancka będzie sobie rosła soja. Yy, tej soi siejemy znowu trochę, co prawda ja mam słabe gleby. Że słabo, no nie mam zbyt specjalnych tutaj gleb, ale wtedy kiedy tworzyliśmy tą serię z, z Damianem, wtedy jeszcze nie mieliśmy dodanego moda, znaczy moda, nie było, no precyzyjne rolnictwo wtedy jeszcze nie wyszło, więc zbytnio z Damianem, no nie wiedziałem, jaki biorę ziemię, tak? Tutaj to nie jest tak, że ja tutaj przemyślałem, jaki biorę ziemi. Więc nic takiego, nic mylnego, ja nie wiedziałem, jaki biorę ziemię. No co, no Kernela czwórka daje radę z naszym pięknym Dojczykiem. Bardzo lubię taki ten pług, a prawie w ogóle człowiek na niej nie pograł, ale no to taka dygresja. Więc w końcu się człowiek na takim czymś pięknie pogra.
Więc materiały pod muzyczkę już niedługo będą, więc oglądajcie i czekajcie. Bo już wracają ładne pogody po trzydzieści stopni, więc tym bardziej ee, wszystko już będzie ogarnięte. No co, no pewnie poza odcinkiem, albo no nie, zostawię to na wiosnę, tu przyjadę agregatem jeszcze i wtedy wjeżdżamy siewnikiem i siejemy tutaj e, soję, jedną z dwóch soj, soi, sój, soi? Kuźwa, nie wiem jak to wymienić teraz. E, miałem siać owies, ale mam dwie pola, mam dwa pola pszenicy, więc na, w tym sezonie żadnego pola więcej nie, nie bierzemy. Yy, no najbardziej, w sumie tak myślałem nad łąką, ale przecież w następnym sezonie będę miał pokos aż z trzy, trzech łąk, trzy i pół. Bo już wam pokazuję, że jak, jaki kawałku będziemy mieli. Oj, czemu nie mam mapy? Nie, to chyba kliknąłem. Czy ja wysłałem materiał? Nie. Eee, mamy łąkę, przypomnę, naszą nas, e, łąkę numer, numer sto, numer sto dziewięćdziesiąt osiem i zrobioną na dwieście dwadzieścia pięć i jedno, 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 jeden pokos tam. No i za domem tam mamy to malutkie dziadostwo, więc e, trochę tej łąk będzie jednak, więc troszeczkę tego pokosimy. Ale to lepiej, lepiej mieć porządniejszy zapas. E, I tak będę robił do momentu, w którym nie będziemy grali na tej nowej wersji mapy, że e, będę siał sobie jednosezonową łąkę, znaczy jeden, jednozbiorową, e, a później w to kukurydzę lub soja. No chyba że wyjdzie nowa wersja mapy, no to już wiecie, żyto i na kiszonkę i te oczywiście wszystkie fajne sprawy, więc elegancko. Mam nadzieję, że gra nie jest za cicha, ani nie jest za głośna, że odpowiednia, bo kombajn był za cichy, a dojdzie za głośny, go ściszyłem, a M T Z pewnie będzie jeszcze głośniejszy. Ale do M T Z jeszcze nie przejdziemy, bo jest dopiero czternasta minuta odcinka, więc jeszcze człowiek ma trochę czasu. Więc jeszcze skończymy te pole. Fajne jest tutaj, że na razie to, co tutaj robię na odcinkach, to oczywiście wszystko udaje mi się kończyć na tych odcinkach. Może jak Damian wróci i będzie chciał serię i mu wyślę i on później doda z pięćdziesiąt tysięcy modów z ModHuba, to ja będę myślał, czy, czy komputer utrzyma i nie wybuchnie ta seria nam. No ale to tam. Nic z tego. No grunt, że wiecie, co się dzieje, to nie było tak, że się nic nie działo z dwudziestką piątką, bo jak żeby robię tą nową serię e, na multi, ogarniam sobie od chłopa, znaczy od chłopa to bardziej jestem takim brygadzistą niż tym, kto, niż kimś, kto tam robi. No ale to takie kolej rzeczy. Boże, już mam dwudziestego lipca, zaraz jest kurna sierpień. No i no, czas leci szybko, wakacje wam mijają, ale cieszcie się jeszcze tymi wakacjami, póki macie, yy, póki... Póki jesteście jeszcze młodzi, to się cieszcie nimi. To prawda, w tym roku aż tak pogoda nie dopisała, ale ja na, nie narzekam. Fajnie, bo nie ma niby wakacji, ale udało mi się pojechać na dwa razy nad morze, na kajakach. Kajaki były zajebiste, oprócz tego, że mam jakieś skurwielu pierdoli w rękę i przez dosłownie do końca spływu mnie tak ręka bolała, że nie umiałem chodzić.
I to mówię autentycznie szczerze, bardzo mnie bolała ręka. E, I to był taki ból, wiecie, że mi coś upierdzieliło w rękę i nawet trochę spuchła i była czerwona. Na szczęście się nic nie stało poważnego i wiecie, mogłem sobie iść po, w sobotę na urodziny, więc najadłem, pojadłem aż za, aż za bardzo. Więc nawet przyznam się bez bicia, y, piątek, sobota, komputer był nieruszany przeze mnie. Że w ogóle nie dotykałem komputera, nie? Więc dwa dni przerwy od komputera człowiekowi dobrze zrobiła. No ale już wracamy, tak? Ale już człowiek wraca. Bo trzeba, trzeba. Zaraz pewnie po tym odcinku idę go od razu wam montować i ja lecę przynajmniej jeszcze dwa mecze zagrać w, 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 w nowe fucie, w mistrzostwach. Yy, pobawimy się, potestujemy sobie kilku piłkarzy. Ale to oczywiście zrobię sobie ten drugi kanał. Yy, pewnie to już bardziej kanał na Ding Donga. Yy. Kurna, prawie się dobrze bym przeciął, prawie. No nic, no to będzie się trzeba tutaj, ku... no tam jest po tamtej stronie już ogarnięte, no to trudno. Jeden bardziej w bok i bym się przeciął idealnie. No ale Dojczyk się daje radę, myślę, że będzie miał trochę ciężko z tym pługiem, a on nawet go nie czuje zbytnio. Więc, więc przynajmniej Dojczyk sobie tutaj idealnie pojeździ z czwór-, czwórką Kvernelanda. No pada i pada, no i nie chce przestać padać. Kurde, no to słoma sianem nie, nie zrobi się zbyt szybko. Ta, jeszcze nie pioruny zostaną, ale to można przewinąć sobie dzień oczywiście, bo gramy na październiku, leci czas na dwa. E, a tych dni w październiku trochę będziemy mieć, więc, więc wiecie, to takie nie będzie, nie będzie problem. Ja się trochę wrócę na gospę, podczepić, yy, znaczy napełnić sobie mojego krukowiaka pięknego e, M T Z-cika i lecimy. Kurna, niby człowiek ma dwa ciągniki na tej serii, że i to takie nie, nie są zbyt małe, ale one mają tu co tu robić, nie? To nie jest tak, że one się tutaj oczywiście nudzą, wręcz przeciwnie, one się naprawdę tutaj dostają w palnik czasami aż za bardzo, dobra. Przejdziemy sobie poprzeczniaki, tutaj jeszcze jeden, yy, tutaj się człowiek wiedzie, obniża pług.
No i poprzeczniak zrobiony. Wiesz, jak ja mam tu przejechać teraz, żeby to wyglądało? No to, to też w chuja nie będzie robota. Dobra, nie patrzę, jak ja to będę orał, nie? O kurwa. Dobra, no na zakończenie, zakończenie taki dziwactwo może być. Co prawda niby tu jest jeszcze takie coś do przejechania, no ale tam jest jeszcze agregat, agregat to zrobi na wiosnę. Ja nie, nie wiedziałem, co wam nagrać, mówię, siadam, dobra, nagrywam to, bo mam ochotę dwadzieścia pięć to nagrać. No i miałem ochotę i zrobiłem swoją robotę, ochotę. Bo nagrywam dwadzieścia pięć. Ale się ciemnica zrobiła teraz. A to październikowa ciemnica się normalnie, jaka ciemnica nagle, ale ładne kolorki wyglądają, to muszę oddać. No i orka zakończona. Ale pada, ale fajne kałuże się zrobili, no to jest duża, fajna, to jest dobra rzecz w tym farmingu. O, ale ładnie, ale zajebiście to wygląda tej droga. Ranie choćby u mnie, kuźwa, jak pada i woda spływa. No zaraz, o kuźwa, niech jeszcze tęcza wyjdzie zaraz. Jeszcze pozbiera pieniążki, nie będziemy tacy biedni jak aktualnie, bo cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden złotych, o kurwa, na naszym koncie to, to jest, to jest bardzo mało. Haha, jak chcemy kupić ciągnik na lato następnego sezonu, no to trzeba już zbierać te pieniądze. A no człowiek pewnie coś zbiera. Też jeszcze mleko zaczną produ-, mleko będzie produkowane. Dobra, myślę, że przed was ten za-, że mleko będzie produkowane. Yy, jedziemy do tej wiat-, jedziemy. Basen trzeba niedługo schować. Yy, więc będzie mleko produkowane.
Eee, no soja będzie na sprzedaż, ale to jeszcze nie wtedy, kiedy trzeba. Ja się tylko tutaj tak stanę. Niech się go, niech się napada, to go trochę umyję. Mm, a my siadamy do naszego M T Z-cika. Mm, obydwa ciągniki pracują teraz, dwa odcinki, gdzie... Bo nie miałem pomysłu na drugą część odcinka, ale przynajmniej dwa odcinki, w których... E, no, roś, opryski, rozsiewa, opryski i nawozy to ci, którzy oglądają mnie na co dzień, wiedzą, że w moim przypadku no to nie jest zbyt częsta rzecz na seriach. O, napełniony. Też pytanie, jak ja mam to na te górne pole dojechać, bo zawsze zapominam. Aha, po prostu tu górą jedziemy. Dobra, jedziemy te malutkie. Yy, ale to fajnie, tam, tam zakończyłem odcinek, więc sobie zrobimy oprysk. Na razie szczerze jeszcze nie mam, bo mam za mało rozsiewacz coś i opryskiwacz. Chociaż bardziej bym powiedział rozsiewacz, bo ten opryskiwacz aż taki tragiczny nie jest. Mi się akurat ten opryskiwacz podoba, pod M T Z mógłby być nawet większy, no ale no to taki jak szukaliśmy, jak zaczynaliśmy tę serię, to nie było zbyt dużego wyboru opryskiwaczy, rozsiewaczy. No, a ten rozsiewacz, to przyznam się, be, bez bicia ten, co, yy, co mamy, mm, no to jest strasznie mały i on nawet do M T Z nie pasuje. Jakbym tu miał sześćdziesiątkę, to by pasował, więc rozsiewacz szybciej bym wymienił, no bo jest za mały, przyznam się, bez bicia. Wtedy jak robiliśmy tą serię, no to nie było zbyt większego, a... ale niech jest, jeszcze wytrzymam jakiś czas, chwilę z nim. Nie no, no ta pogoda jak pada, te... to wygląda zajebiście akurat. Jedziemy na moje pole, drugie, drugie pole pszenicy. E, fajnie, że ta pszenica na taką nie małe pole, nie jedno, tylko dwa pola, mm, więc sobie człowiek zawsze e, będzie miał trochę zapasu tej słomy. No i zboże się coś pewnie kurom zda, a reszta pójdzie na Quicksell, e, Quicksell, no ci, którzy wiedzą, no FIFA jest Quicksell, na sprzedaż pójdzie. Włączymy opór w M T Z-cie, niech ma ten opór. Zawsze muszę jeszcze ogarnąć oświetlenie shadery, bo chyba nie mam nic. Albo mam? Chyba mam, no zobaczymy, no nie wyglądam brzydko, mi się podobają. Eee, no i co, no tu mamy te drugie pole nasze pszenicy. Kojarzycie, bo one było siane na odcinku? Tak, chyba je siałem na odcinku, jak mnie pamięć nie myli. No trochę daleko jest. Wiedziałem, że przepierdolę w te drzewo, ja zbyt, zbyt dobrze siebie znam, nie? Dobra, G P S, yy, okej. Ej, idealnie byłem ustawiony. Tekstury są, no działają, więc nic tylko się cieszyć.
I tylko się oczywiście z tego faktu trzeba będzie cieszyć, bo uważam, że będzie fajny zbiór. dwunastometrowe opryskiwałek na start serii to jest akurat do M T Z w miarę okej, więc z tym się wstrzymam na razie, żeby szukać czegoś większego i nowszego. W sumie nie ma zbyt dużo wyboru, a on robi robotę akurat. No ale trochę tu tego nawozu idzie. No i przynajmniej już będę miał te pola ogarnięte, więc już na wiosnę tutaj yy, nie będę musiał przyjeżdżać. Yy, sobie tutaj człowiek to zostawi. No i będzie miał już po prostu z tym spokój. Spokój ducha. Że te dwa pola pszenicy są już ogarnięte. Na łąkę jeszcze się wywiadę chyba rozsiew nawozem. Chociaż nie wiem, bo to jedno sezonowa, jeden zbiór tej łąki będzie i to wszystko. To będzie trzeba prze-, pójść, przewinąć y, dzień, no i zrobić sobie oczywiście następnego pięknego dnia tą łąkę pojechać wykosić i przewrócić. I zrobić sobie tam baloty. Żeby ten zapas siana zrobić trochę większy, żeby no po prostu był zapas siana, nie? Dobra. Oj, braknie mi. Oj, oj, oj. Albo nie? Oj, kurwa. No, tym bardziej też braknie. Albo nie braknie.
Dobra, jednak jak się człowiek zatrzyma, to to ucieka. No i nie gadajcie, że mi braknie jakieś takie małe dziadostwo. No trudno. Albo nie braknie. Nie ma odcinka, że to zapisałem, przynajmniej jeszcze serwer nie zapiszę. To jest zawsze plus takich rzeczy. No i nic. No i nam brakło niestety, ale to... To się tak wiecie, zostawcie to. Nie wiem, w którym momencie mi to brakło. Dobra. Mniejsza o to, że mi brakło, jak wygląda. O Boże, wapno orko, no ale przynajmniej mamy potencjalne plonowanie i tutaj I P H, H ja jest dobre, więc... Więc się lekko zepsuło. Tu jest hektar w ogóle, to nawet nie brałem tego pod uwagę. Ja wam serdecznie za ten materiał oczywiście dziękuję. E, zapraszam. Kurwa, co jest? Opętałem T Z. Stój, ciuliku. E, ja wam serdecznie za ten materiał dziękuję. Zapraszam na kolejny odcinek z tej, jak i z innych serii. Zostawcie łapeczkę w górę, subika i komentarz, bicie na Discorda i Ding Donga i wyczekujcie nowego kanału na YouTubie i na Discordzie. Także ja wam serdecznie za ten materiał dziękuję. No i widzimy się w następnym odcinku z tej, jak i z innych serii. Łapeczkę w górę, subika, zostawcie, napiszcie komentarz, ja wam życzę jeszcze raz miłej niedzieli. No jeżeli się nie zmieni, a mam nadzieję, że się nie zmieni, to widzimy się dzisiaj na wieczornym materiale z... Czego? Na wieczornym materiale, no na wieczornym live i na jutrzejszym odcinku z kariery. trzydzieści minut, idealny człowiek się nagrał, więc do następnego. Trzymajcie się i papa i elo.